Jak dziadek w telefonie.
Kto? No nie no, wiesz, ja się cieszę, że generalnie... Walnąłeś się? No jak nie? Przecież widziałem. Nie jesteś się, synek. No idź tam sobie na kanapę, usiądź na kanapę.
Ej, cały różaniec dużo.
Mhm.
Jezu.
Ja w ogóle zapomniałam, jak się różaniec odmawia, musiałam sobie w telefonie poszukać i z telefonu zrobiłam.
A, tutaj się patrz, widzisz? Tu się sobie patrz. Ja wam pokazuję, jak się gra. Patrz, widzisz? Tutaj się jedzie. Tak.
A co, czemu nie jecie?
Siemanko, czwartek, o kurczę, jest środa. Żeby nie było, środa, 12:30. Mieliśmy przed chwilą gości. Moich rodziców przyjechali w sumie po drodze. Poczekajcie sekundę. Tak chyba będzie lepiej, jest tylko na jednym ledzie tutaj. Ale z tego względu, że jak teraz nagrywam, to po prostu ten wentylator głośno chodzi, więc nie wiem, czy będzie dobrze mnie słychać. Jesteśmy tutaj w naszym domku. Prawie wszystko już skończone, 99% mogę powiedzieć, że jest skończone. Z tego względu, że teraz zostały takie rzeczy, które trzeba tak coś poprzykręcać, coś tam podorabiać. Na przykład teraz się okazuje, że klamkę tutaj trzeba dokręcić, bo się odkręciła. A tak to wszystko jest ok. Już wszystko działa. O, łazienka akurat była na samym początku zrobiona, więc tutaj nie ma co pokazywać. To widzieliście na poprzednich vlogach. Może na samym końcu zrobię jeszcze przebitki, żeby to wszystko jakby poskładać w jeden film przed i po, ale to zobaczymy, jak będę miał czas, chyba że po prostu zrobię jakiegoś shorta na YouTube'a, czyli ten krótki filmik. Dobra, tutaj nie ma co pokazywać. 12:30, my dopiero praktycznie się teraz ogarniamy do śniadania. Zaraz zasiadamy, później moją rutynę, czyli odżywki, wszystko brać muszę i sprzątanie, kilka jeszcze rzeczy do zrobienia mamy, tak jak mówiłem przed chwilą, także jeszcze wam tu pokażę. Powyłączałem światła w łazience i teraz idziemy do pierwszego pomieszczenia, w którym będę wam mówił właśnie, co jest jeszcze tam do roboty. Światło działa na dwa, jest ruchome, także każdy sobie może w różną stronę poustawiać. I przechodzimy do pierwszej rzeczy, którą będę musiał zrobić. Tutaj na to nie patrzcie, bo tutaj nie mam gdzie tego schować. Jest na razie tutaj jeszcze lekki burdel. Kartony, które trzeba też powyrzucać, bo są niepotrzebne. I teraz tak, tutaj jak pamiętacie z poprzednich vlogów, były drzwi abażurowe, które zasłaniały, teoretycznie miały zasłaniać pralkę, ale się okazało, że jak kupiliśmy pralkę, tam jest jeszcze kran do wody, do odpływu, więc ta pralka troszkę wystaje. Tam na cokoły możecie zobaczyć, że była właśnie listwa na te drzwi, które miały być przesuwne, więc możecie tak już tutaj lekko zobaczyć, że te drzwi mogły haczyć. Fakt, że jest teraz pralka otwarta, ale no nawet mimo, że jest otwarta, to mimo, że jest teraz zamknięta, to na styk wchodziło to wszystko. I jeszcze jeden minus jest taki, że jak popatrzycie na środek To te drzwi zachodzą trochę na środek, a abażurowe, które się zamykają, są dokładnie na środku, więc też blokują pralkę. I to też będziemy musieli teraz ogarnąć. Mam już pewien plan, jak to zrobić, natomiast będę się tym zajmował za chwilę. I za moimi plecami w tym miejscu będę jeszcze wiercił miejsce na lustro, żeby jakiekolwiek było i żeby można było się przejrzeć przed samym wyjściem. I to by było na tyle z tego pomieszczenia gospodarczego do zrobienia. Idziemy dalej. Taki szybki obchód zrobimy. Tutaj też powiesiłem lampę. Musi się jeszcze wyprostować, więc tak to wygląda. Ale jest na jeden, czyli wszystkie albo nic się świeci. Małe przejście na salon, ale to zaraz do niego dojdziemy. Idziemy do pierwszego pomieszczenia. W tym pomieszczeniu mamy już dosłownie wszystko zrobione. Lampa zrobiona tutaj. Jest to połączenie jakiejś tam nowej lampy, którą teraz kupiliśmy z kloszem, który mieliśmy w Hamburgu, więc wykorzystaliśmy to. Aha, łóżka wam chyba nie pokazywałem wcześniej. Łóżko jest na paletach. Palety były, nie są to europalety, tylko palety są na 2 na 2, są pocięte, więc tak to wszystko wygląda. Tu mamy pranie w lustrze ja. I no tam jeszcze są rzeczy, które trzeba będzie powyrzucać i są do zabrania do Hamburga. Złożyliśmy szafę. I teraz tak, szafa jest trochę mniejsza, węższa niż w drugim pokoju, z tego względu, że te drzwi będą się otwierać i można sobie jeszcze coś tutaj poustawiać. Ale ogólnie jest to taka pakowna dosyć szafa. W tym pokoju wszystko już jest zrobione. Jeszcze tak wam pokażę, jak wygląda w środku, czyli no po prostu taka rura, tutaj koszula, bo byliśmy na chrzcinach. Zresztą mogliście zobaczyć w poprzednim filmie lub w tym filmie, bo zależy jak ja to będę montował i ile mam materiału. Bardzo mało nagrywałem. No tutaj normalnie jakieś półki, nic ciekawego. Idziemy do drugiego pomieszczenia. Do trochę większego pomieszczenia. I teraz tak, z tego względu, że te drzwi były przesuwane, no to właśnie muszę taki wstęp zrobić, że te drzwi były przesuwane w tą stronę, więc tutaj, jak już wchodzimy do tego pomieszczenia, zrobiła się nam taka wnęka tutaj na wielkość tej szafy, ale z tego względu, że na razie nie chcieliśmy budować jakiejś tam super zabudowy do sufitu i tak dalej, kupiliśmy też szafę w Agata Meble zresztą, która jest taka sama jak w tamtym pokoju, tylko że po prostu chyba szersza i może lekko wyższa. Dokładnie tego nie powiem, ale ten sam styl, przesuwne drzwi, nic specjalnego. W sensie się nie różni za bardzo. Tutaj mamy właśnie te abażurowe drzwi, które tam będę przebudowywał, walizki. No i tak jak teraz przez to, że są drzwi przesunięte w tą stronę, to tam można sobie jeszcze jakoś to zagospodarować, czy po prostu poustawiać.
Tutaj jeszcze rzeczy, które zostały nam po remoncie. Łóżeczko to od brata, ale to będziemy wyrzucać, w sensie będziemy przenosić to do Lęborka albo do Sarbska. Łóżko też na paletach, tu właśnie spaliśmy. Lampa. Miałem trochę problem, ponieważ gwint się zjechał, musiałem ją posklejać. Normalnie jest taka na giętkich tych pałąkach, więc można sobie w każdą stronę wywijać, ale przykleiłem to na super glue i wydaje mi się, że nie jest to tak stabilne, jakbym chciał, więc w takiej konfiguracji jak teraz jest, tak zostanie. Lampa na dwa udało mi się zamontować. Nie jestem elektrykiem, więc idziemy dalej. Tutaj jest też jakieś rzeczy nam, które wczoraj używaliśmy. I teraz przechodzimy do salonu, czyli pomieszczenie, w którym najwięcej będziemy spędzać czasu. Zielona kanapa, taki butelkowa zieleń, jak możecie zobaczyć, jak przed chwilą widzieliście. Lampa od brata dostałem, której on nie używa, i takie dwie lampy tutaj do kuchni. Bardzo są mocne żarówki, więc będę musiał chyba je zmienić. Tak jak tutaj sobie zobaczycie, jest żółta żarówka, a tu jest taka biała i tak daje taki efekt zimny strasznie, ale są mocne. W nocy lepiej to też wygląda. Ten jest taki przyjemny kolor. Laptopik, muzyczka gra. Musiałem ją przyciszyć, żeby mi tutaj YouTube nie zablokował. To też jest do wyrzucenia jeszcze, w sensie do schowania jakiejś w szafy albo po prostu wywiezienia do Lęborka czy do Sarbska. To jeszcze teraz jest już jesień, więc się zastanawiamy, co zrobić z tymi paletami, bo jednak nikt nie będzie zimą siedział na tym, więc chyba też do garażu czy tam gdzieś trzeba będzie to wywieźć. No i tak to wygląda. Kawa, trawa skoszona, akurat sąsiada kosiarką tutaj stoi, kosiłem, więc nie musieliśmy przewozić z Lęborka. Wszystko jest elegancko. I teraz mogę Wam pokazać, jak to wygląda cała kuchnia już po całym montażu. 2 dni trwał. Stół z krzesłami. Tak sobie wymyśliliśmy. Chcieliśmy też, się zastanawialiśmy nad okrągłym stołem. Natomiast tutaj mi się wydaje, że będzie super pasował. Ola właśnie robi śniadanie. To było moje zadanie, ale ja teraz vloguję, więc teraz tym się zajmuję. Zmywarkę pakujemy po jedzeniu, więc tak to wszystko wygląda. Lodówka z podajnikiem wody, chociaż jak kupowaliśmy, to chyba się zastanawiam, nie wiem czemu nam się wkręciło, że jest tutaj lód po prostu, a to jest zimna woda, ale też jest ok. Jest już zapakowana, wszystko działa. Wszystkie sprzęty są podłączone zresztą.
No i tak to wszystko wygląda tutaj. Jeszcze jest kratka do zrobienia. Okap nie jest podłączony do prądu na stałe. Prąd będę montował tutaj w tej wnęce. Kontakt będę robił. No ale tak poza tym to mówię, że prawie wszystko jest skończone. Jeszcze musimy domalować te ranty, bo jak widzicie, jest jeszcze niedokończone. Wczoraj wieczorem do 4 w nocy malowaliśmy. Dwie warstwy robiliśmy, czyli do 4 nam to trochę zeszło, ale wydaje mi się, że teraz ta druga warstwa, którą pomalowaliśmy, już wszystko kryje, nie ma problemów, ale to też zależy od światła. W tym świetle wszystko wygląda super. Wiadomo, nie jesteśmy malarzami, są jakieś niedoróbki. Gdzieś tam wyjście na białą farbę, na ścianę, na sufit lekko jest. Natomiast no, wydaje mi się, że jest zadowalający efekt i nie ma czego się przyczepić, jak na amatorów. Ale mieliśmy 2 tygodnie urlopu i praktycznie 2 tygodnie siedzimy tutaj w tym miejscu, więc no, będziemy musieli się zebrać i tutaj autko stoi. Patrzyłem, bo to coś się ruszało. Będziemy musieli się zebrać i trochę odwiedzić rodzinę w Lęborku czy w Sarbsku. Także zaraz biorę odżywki, zjemy sobie i będziemy lecieć dalej, działać. A jeszcze tak z takich ciekawostek to sobie zamontowaliśmy ten system grzania, czyli po prostu ustawiamy sobie na... Teraz jest akurat na trybie dziennym, w nocy jest inna temperatura i ustawiliśmy sobie na 21 stopni w dzień, nie wiem jak wy ustawiacie. Wydaje mi się, że jest ok. Nie lubię trochę jak jest ciepło, bo normalnie aż głowa mi się tak ściska. Jest to takie nieprzyjemne uczucie. W nocy mamy ustawione trochę więcej, ale w dzień jest przyjemnie. Cały ten system łączy się z naszym piecem. Nie ma opcji niestety przez telefon, ale to w zupełności wystarczy. Można sobie wszystko poustawiać każdy dzień osobno, od której godziny do której, ale aż tak się nie bawię. To jest połączone z grzejnikami, także teraz jest nawet 22,8 stopnia, a jest ustawione na 21, także jest trochę za ciepło nawet. Cieplej niż ten, ale to dobrze, przynajmniej nie grzeje i jest oszczędność. Ponoć oszczędność 30-40%. Nie wiem jak to w praktyce wyjdzie, ale może tak będzie, szczególnie, że teraz wszystko idzie do góry, nie?